Jerzy Moscicki. Idziemy aleją pod kasztanami, ciesząc swe oczy życia barwami jesieni. Wiatr bawi się delikatnie twymi włosami. Idziemy w przyszłość miłością spleceni. To nasza miłość drogę nam wyznacza. To nasza miłość ogrom szczęścia nam dała. To nasza miłość rozgoryczenia nam wybacza. To nasza miłość przez lata nas spajała. Długa ta droga została za nami, wspólne uciechy, wspólne zmartwienia. Przeplatana stosami kamieni, usiana różami, pełna rozkoszy, pełna cierpienia. Czytał Bogdan Dmowski.